To jest moja pułapka. Zobacz, jak ja skończyłem grę. Ale najlepsze jest to, to jest... Ty, jest tu gdzieś ten wariat, może mnie zabije. Najlepsze jest to, że to jest pierwsza zasada. Zawsze, jeśli grasz bez cheatów, musisz mieć przy sobie.
No musisz mieć klocek jakiś.
Musisz mieć przy sobie jakiegoś klocka, żeby nie skończyło się to tak jak teraz.
Ojejku.
Jestem w pułapce, ale zobacz.
Tego craftingu nie jesteś w stanie skopać?
Co? Ty, właśnie.
Tego craftingu nie jesteś...
Może tak, no. Ty, nie wierzę. A jego nie było.
Proszę.
Kurwa! Jego nie było, a jego nie było wcześniej, nie? Jak mnie vlogowało.
Anduka, Polska, że jeszcze może się
Albo żeby mnie chociaż ten Wither, ja nawet nie wiem, gdzie on jest. Ale może coś tu gdzieś jest jeszcze, nie?
Ty to może, ej, jak odpalisz streama na YouTubie czy gdzieś i kordy pokażesz, to może jakiś wariat przyjdzie.
Ale nie. Nie, ale przecież mi to tak zacina, że mi się nie chce w to bawić, to nie ma sensu.
<laughs> Napisz na czacie.
Ja pisałem, ale ja spamowałem wcześniej kordami, ale nikt nie przychodził.
Somebody kill me.
Tam jest chyba typek. Znaczy nie typek, tylko wiesz, coś tam jest, kurwa. Ten Wither? Widzisz, co się tam kręci?
Czekaj, bo mi nie może...
Jak się przybliża?
Aha. Nie można mu. To wiesz, co to jest?
Ty, co to było?
To był Wither, który strzelał.
A.
Ale tam coś się kręciło u góry?
O.
To jest cobblestone.
To jest kobel, nie? Też mi się tak wydaje.
Ta. Anluko.
A i to on jest centralnie nade mną, jakby go.
No tak.
No i nic. Mam jedno mięsko. Ja mogę tylko... Moją teraz nadzieją jest to, że ktoś mnie killi, albo no, że zdechnę z głodu. Także pamiętajcie, dzieci.
<laughs> Życzę ci śmierci głodowej.
<laughs> Pamiętajcie, dzieci, żeby zawsze mieć przy sobie klocka, bo oczywiście komenda kill nie działa, jakby ktoś nie wiedział. <coughs> No i to jest taki fail. Nie dość, że właśnie... Ty, coś słyszałem, nie? A nie, to mnie już zaczyna bić głód. Nice.
Nice. A tu pół serduszka zostało.
No bo to zostaje, tylko trzeba skakać, nie? Zobaczymy. To pomyśl, że ja z full głodu tak musiałem <laughs> zejść, kurwa. Ale właśnie to jest taki fail. Najlepsze to jest to, że wtedy jeszcze zginąłem z tego pająka, nie?
Ty, a poskacz tylko tak... Coś widziałem, jakby Ender Chest był postawiony gdzieś koło ciebie, nie słyszysz nic? Z prawej strony.
Kurwa, z której? Tu? Ty, co?
Tak jakby był...
LOL!
<gasps> To cię zboostowało, ten skok cię zboostował.
No, no. <laughs> LOL. Ty, a teraz, i teraz serio zdechnę z głodu.
<laughs>
O nie.
Masz to nagrane.
No tak. Czekaj, biorę to.
Patrz, pewnie
Biorę to. A, czekaj, muszę wyłączyć C, chyba autoskakanie mam w ogóle. Nie, nie mam. Dobra, i teraz tak. Boże, jak się kordy włączało? F5?
F3.
Ty i... Kurde, te kordy tego fitmc. Ty, miałeś rację, zobacz.
No, bo widziałem to, tak jakby ten był. Zobaczymy, czy głód zabije do końca. Chyba ja.
On chyba zabija... Nie zabija do końca, tylko jak... Nie, zginąłem. Ja pierdolę. O matko. <laughs> Ale to było dobre, zboostowało mnie ten. Cios głodu. I zobacz, jaki to jest epicki fail. Wszystko jest takim kurwa failem tutaj.
A to dobrze, będziesz miał na kompilację.
Najpierw śmierć od pająka już jak wybiegłem z tego. Potem jeszcze wpadłem tutaj. Potem już jak mi się udało wyjść, to zginąłem z głodu. Nie, to by mnie musiało, wiesz co, dropnąć po drugiej stronie tego syfu. Zaraz zobaczymy, co tu będzie za teren to.
Tu dup jakaś randomowa dostała. Najgorsze jest to, że każda utrata HP tak jakby ci zabiera trochę głodu. Kurde, jaki parkurowiec. Co tam jest zielonego? A to liana.
Ciekawe, co to będzie. Zobacz, jaka to jest ściana z tej wody. <laughs> No nie.
Z prawej strony chyba, z lewej możesz przejść.
Tam? Nie no.
No tutaj tą drogą przez tą.
Aha.
Bo i tak będziesz musiał do niej dojść i tak.
W zasadzie tędy, no nie trzeba schodzić na dół. No ale... To jest to gówno, nie? No nie, tego się nie przejdzie.
Górą byś tego nie przepłynął? Okej.
No mógłbym próbować. Nie wiem, czy nie po prostu, czy nie prościej jednak poczekać na spawna po drugiej stronie tego syfu.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem. Kurwa, polują na mnie. Ty, ten ma miecz też. On ma ten miecz, a ja w ogóle mam jeden ten. Uuu. Jestem na hita dla nich. Teraz. Ale ja sobie będę, wiesz, bo oni nie będą chcieli się też utopić. Ja to mam w sumie wyjebane na życie.
Chłopy zrobiły najgorszą rzecz, jaką mogły zrobić. Z drewna zrobili miecz.
No. A wiesz, że w ogóle mam kawałek jeden drewna.
Widzę, widzę.
Czekaj, czy ja w ogóle w dobrą stronę się teraz przemieszczam? Im się nie powinno, im się nie będzie chciało już ten, ja im zoram. Szkoda, że...
Ale oni myślą, że ty masz coś z jedzenia pewnie.
Gdzie oni są? Słyszałem. Mogą być nade mną. A, są nade mną typy. Panczują się do mnie. No to dawaj, dawaj na samo dno. Ty, jak on się tak spanczował? Ty, nie zdążę, nie zdążę wypłynąć.
Nie ma szans. 4, 3, 2.
<laughs> No trudno.
Nice try. Nie najgorsze kordy masz chyba, nie?
Takie... <laughs> Takie...
<laughs>
To jest kultura nawet.
Jak się ten Wither nazywa?
The Watchmen are recruiting. Czyli, że jakaś tam gildia rekrutuje. Dobra, stąd może się jakoś przebijemy. Ta, tu wygląda sympatycznie. Mamy piękny wschód słońca. Mamy trochę... Mamy gravel.
Mógł ci flint z niego wypaść.
Czekaj, wezmę sobie tego. Weźmiemy sobie trochę dirta. Mamy całkiem, całkiem sympatyczny dobytek.
Już można się wybierać w podróż. Że znajdziemy moje truchło. Ciekawe, czy ja mam gdzieś kordy zapisane. <laughs> Ja chyba... Kurde, tylko to trzeba by się przeskrolować pewnie przez Discorda. To namierzyć. Chociaż nie pamiętam, czy ja coś w ogóle miałem. Nawet chyba nie ma sensu szukać tego. No, raczej tylko z ciekawości bym to zobaczył, wiesz. Patrz, jak sympatycznie. O. <laughs> To jest uwaga na jakieś, wiesz, fałszywe kroki. Ale lag był. Troszeczkę obsrałem.
Jest tylko jeden problem.
Jaki?
W momencie, jak ty skaczesz tutaj i sprintujesz, to ci trochę głodu uciekł.
Ja wiem, ja wiem.
To jest trudne.
Ja wiem, niestety. Ale tutaj, wiesz, prędzej czy później tak ten głód ucieknie. A w niektórych tych, no to trzeba jednak tu do Parkera, troszeczkę Parkera. Wiesz, ja tam ćwiczę trochę Parkera.
O, tu jest ten znak tych.
Nopków.
Tak.
Dobra, możemy iść bez tego. Bez głodu teraz, znaczy bez sprinta.
Jakbyś teraz jeszcze miał kilo w ogóle żelazny, to byś sobie mógł te ender chesty poskupywać. Z każdego chyba dropi po 8 obsa, to już też jest dobre budowanko.
Tak, tylko bardziej by mi <laughs> zależało na drewnie i żarciu przede wszystkim niż na obsie.
Wędkę znaleźć, to już jesteś ustawiony.
O, no to mówię ci, ja tak właśnie myślałem.
Nie masz desek po prawej stronie trochę wyżej?
No, o, ty.
O.
Dobry wzrok. No, to jest rzadki widok na spawnie. Drewno. Uj, to ile?
Crafting.
O. Zbiorę to wszystko. Się dosięgnę tam. Teraz pozbieramy wszystko kulturalnie.
No i noise. Jeszcze craftinga nie będę robił, bo może gdzieś znajdziemy. A 4 drewna piechotą nie chodzi.
Ja bym chciał, żebyś znalazł pająka i crafting.
<laughs> Ja bym, <laughs> nie wiem, ostatnio mnie pająk zabił.
Dwie nici ci wystarczą, żeby przeżyć.
No. No albo wiesz, jakąś farmę, no. Ja za pierwszy...
No to już są frykasy. To już bym powiedział delikatesy.
No. Znaczy, wiesz, no wędka jest fajniejsza niż farma, bo wiesz, sam sobie, kiedy
To jest taka mobilna farma.
potrzebujesz, to sobie ten robisz, no. Farmy raczej, wiesz, jak tu znajdziesz farmę, to z reguły ona jest taka, że tam jeszcze nic nie wyrosło, albo ten, o, drewno.
O, drewno.
Ktoś tu musiał biec bogaty. Wyjątkowo bogata osoba tędy się podsadzała drewienkami.
Pomyśl sobie, że to drewno to już czeka na ciebie 6 lat.
<laughs>
To drzewo chyba.
Ty, lol, drzewo. Kurwa.
I się dziwi, że ja to widzę w ogóle w takim tej.
Ja też miałem chwilę, ja miałem chwilowo, wiesz co.
Bo czasami mam takie piksele.
Ty, co tam jest? Zobacz, co tu się dzieje. Paradise.
Kurde.
Paradise! What the fuck? I to na spawnie, nie? Dawaj drewno, chłopie.
Jabłka ci mogą z tego wydrobić, jak to skopiesz.
To ta, ale jabłka to wiesz, kurde. To... Ja się boję, że to zaraz mnie jakiś free kill, wiesz, zabije.
O, crafting.
Noise. Ej, co ja zrobiłem? Kamienny ten mieczyk się opłaca robić? Kurwa.
Lepiej mieć niż nie mieć. Jakbyś miał jakiegoś pająka czy zombiaka.
No opka jakiegoś się boję, wiesz. Tak jak tamtych dwóch spotkałem, wiesz. Free killów. Szkoda, żeby, wiesz, mnie w takiej miejscówce, wiesz, zabili. Kurwa.
O, jeszcze ten netherrack potem będziesz mógł sobie skopać, bo to szybciej się kopie.
<laughs> Sadzonka. Ty, to czekaj, ja sobie zrobię jeszcze, wiesz co?
Więcej se zrób.
Kurwa. Bo ja jeszcze
Kilof se zrób kamiennej siekiery.
siekierę właśnie chcę zrobić.
A to kamienną se zrób już od razu.
Czekaj, bo się zeszczam zaraz. <laughs> Ale tu nie mam jak tego kamienia jebanego kopać, kurwa.
To jest takie risky trochę tutaj przebywanie moim zdaniem. Chcę wziąć jak najwięcej się da. Zostawimy oczywiście coś dla kolejnych travelersów. Ale fakt. Uff. Siekierką też można. Nie wiem, czy zadaje więcej obrażeń niż ten. Wiesz, tyle samo, czy więcej nawet.
Chyba tak.
Crafting.
Weź sobie trochę drewna jeszcze.
Tak. Ja tutaj całe drzewo, wiesz, zajumię. O, tu się coś przyda zawsze.
Chłop ustawiony już.
Tak jak gdzieś odsadzimy jakieś drzewko, żeby nie było, żeby tutaj inne frikile też miały, wiesz. No, ale to wiesz, ty, ale to może jeszcze tutaj jest gdzieś żarcie. Zobacz, ile tu drewna jest, co to jest? Czekaj, obczajmy tą miejscówę w ogóle. O, tutaj ten, jest, są kurde pułapki. Ty, co to jest w ogóle za miejsce? Może tu jest gdzieś skitrana jeszcze farma, wiesz. Czekaj. Zobacz to.
Ktoś tu miał monopol na deski.
To jest noise, to jest noise. Weźmiemy jeszcze troszeczkę. Już potem, wiesz, za spawnem to już drewno to nie jest żaden w ogóle problem, nie?
A popatrz do góry trochę.
Okay. No.
Tam nad obsydianem z lewej strony. Nie, to jest taka wieża, co...
To?
No, no, no.
No to to jest jakaś ta flaga, nie?
Bo nie wiem, jakie jest prawdopodobieństwo, że jak z łapki skopiesz liście, to ci wypadnie. To też jest szansa.
To jest chyba to samo. O kurwa, zobacz.
O, byłeś tu już.
Tak. Tak, ale to są lagi przez to. Chciałbym, żeby mnie wywaliło. O. Nie wiem, czy już tym nie będziemy sobie mogli kulturalnie... Ty, czekaj. O, fuck you. Fuck you. Gdzie ten debilek? Trzeba go okrążyć niestety. Nie chcę za bardzo tego zbliżać, bo mnie zaraz wywali z serwera. Ale tak samo się nie chcę do tego oszołoma zbliżać.
Wither. No to już jest, nawet nie wiem, czy to nie jest ta droga już. La, la, la. What? Kurde. Myślałem, że mnie wywaliło. Tam jest ten debilek. Ty, zobacz, widzisz? Pole. Ale nic nie rośnie. O, dirt. Fuck you!
Ameryka! Fuck yeah! Muszę chyba to puścić.
Naukowiec, ale jest węgiel. Nice, oficjalnie autostrada. To już oddalamy praktycznie. Nadal jest to strefa spawnu. Ale już teraz powinno być trochę spokojniej. Przy 10 tysiącach kratek to jest takie miejsce, gdzie ja uciekam gdzieś tam na bok, żeby sobie żarcie wstępnie ogarnąć. Ale wiadomo, że tak naprawdę to trzeba 100 tysięcy przebyć, żeby się w ogóle czuć fuck you! W jakikolwiek sposób bezpiecznie.
Cały czas te Wiedźminy tam są.
No właśnie. Tędy tu to bokiem pójdziemy. O Jezu, kurde, jakiś prąd jest. No ale może przynajmniej farma jakaś bokiem. Bokiem niewygodniej, ale można coś znaleźć fajnego.
Ej, Copper już jest w Minecrafcie. Tym nowym.
Ale tego nie będę obchodził.
A to mnie nie było słychać cały czas, nie?
Masz rozwaloną tą drogę.
Jest bardzo kulturalna. Ja bym sobie musiał...
Czemu nie poczekasz? A nie, bo drzewo byś musiał znaleźć, żeby mieć jabłko.
No nie, zobacz, ile ja mam...
No patrz, to jest.
Fuck you!
A to jest Wither, ja myślałem, że to jest drzewo. Kurwa, dostałeś.
Przecież ja mam w chuj ten, tylko że to na spawnie.
Znaczy wcześniej miał farmę drzew, tylko że nie chciało mi się czekać.
O.
Kurwa, żeś dostał.
Kurwa. Zdedam? Ile mam tych żyć? Zdedałem. Ja pierdolę.
Ja
Kurwa.
Jeden strzał.